Witam, witam widzowie w kolejnym odcinku. Przepraszam, że tak dawno nie było odcinków. Dzisiaj chciałem wam pokazać jeden błąd, no i przetestujemy sobie nowego skina do Shelly, który był za darmo. Mam taki błąd, że nie mam wszystkich jajek jeszcze uzbieranych w klubie, brakuje troszeczkę, a pisze, że ukończone jest wydarzenie i tego skina do baza nie mam. No dziwne. Chyba że jest w sklepie. W sklepie też go nie ma. No i dlatego dzisiaj, zamiast otwierać tego skina, bo mi go nie dali, przetestujemy sobie skina do Shelly. Squad Buster Shelly. Taka ładna. Przetestujemy sobie na... Tutaj może gorącej strefie, fajnie wygląda. Jeszcze jej nie testowałem, więc to będzie pierwszy raz, kiedy ją testuję. I dzisiaj, znaczy nie dzisiaj, tylko dwudziestego dziewiątego maja będzie y, premiera Squad Busters właśnie. Dlatego dali tego skina, no bo jest dużo rejestracji wstępnych, no i dostaliśmy go wszyscy za darmo. Jeśli jeszcze tego nie, jeśli jeszcze go nie odebraliście, to szybko odbierzcie, bo zaraz będzie się chyba kończyć. Właśnie teraz będę go oceniać. A tak, no przyzwoity, taki chyba cukierek, spoko jest. Jeszcze ulta teraz zaraz y, zobaczę, jak działa. Teraz. To są takie gwiazdeczki, ładne, ładne, spoko. Mi się podoba ten skin. Wygląda całkiem nieźle, jeszcze w dodatku jest za darmo. Właśnie bardzo mi się podoba ta taka rysowana, no, no jego rysowany wygląd mi się bardzo podoba. Więc dokończmy tą rundę tym pięknym skinem. Oj. No i zaczęło mi lagować. No i zginąłem. Laguje mi trochę. Nie, nie wiem, czy to widać, ale laguje. Hypercharge, no i ult. No i Dynamike nie żyje, Leon też, no Mortis żyje. Mam osiemdziesiąt pięć procent już, ale przeciwnicy też mają tyle. Oj, no chyba to przegramy. No tak, tą rundę przegraliśmy. Skin bardzo fajny, mi się podoba. Jest niezły, przyzwoity. Jeszcze zadałem w dodatku. Dodali jeszcze taką fajną chyba ikonę tutaj. W ramach tego skina właśnie taką. O tą, tą. Tą. Taka, taka średnia według mnie. I dodali jeszcze emotkę za darmo. Taka. Nawet niezła. Do zobaczenia, to tyle w tym odcinku.